Cześć moi mili, witam Was w następnym odcinku na naszym kanale o budowie domu własnymi siłami. Mamy nowy rok, 2022, w ogóle to wszystkiego najlepszego. Trzymam za Was jak najbardziej kciuki w Waszych przedsięwzięciach i inwestycjach. Ale z początkiem tego roku wchodzi dosyć nietypowa rzecz, mianowicie nowelizacja ustawy o prawie budowlanym wniesiona wraz z tak zwanym Nowym Ładem. Nie będę się tutaj wydawał w szczegóły, co o tym faktycznie sądzę, bo ten Nowy Ład zmienia dużo innych rzeczy, nie do końca na dobre. Niemniej, jeśli chodzi o same przepisy prawa budowlanego, zmiany są istotne, ciekawe i wcale nie najgorsze. Problem polega na tym, że ponieważ ta ustawa została wprowadzona dosyć szybko, niedawno, często była zmieniana, powstało bardzo dużo mitów, na forach internetowych można zyskać, nie wiem, no bardzo dużo sprzecznych informacji, koniec końców nie wiedząc, z czym faktycznie się to je. Dlatego też ten odcinek będzie istnym kompendium wiedzy, dlatego proszę Cię, widzu, czy moja widzko, oglądaj go od początku do końca, bo tylko całość tych informacji da sensowny obraz tego, jak to się zmieniło. Ja ze swojej strony postaram się to jak najszybciej, jak najprzystępniej przedstawić. Na sam początek zajmiemy się podstawową kwestią, której nie do końca rozumiecie. Bardzo często jest z tym problem, mianowicie w jaki sposób my możemy nasze plany inwestycyjne zgłaszać do urzędu. Do tej pory drogi były przeważnie trzy. Po pierwsze, najbardziej standardowa, czyli pozwolenie na budowę. Żeby można było skorzystać z tej formy przy zgłaszaniu jakiegoś budynku mieszkalnego, potrzebowaliśmy pełen projekt budowlany, taka cała księga opisująca to, co my chcemy zbudować. Dziennik budowy, do tego niezbędny był nam architekt, kierownik budowy, geodeta i właściwie pełen zestaw. Plus był taki, w odróżnieniu od tych form, o których będę mówił za chwilę, właściwie jest to główna różnica, że po pierwsze nasza inwestycja może wykraczać poza, może oddziaływać poza granice naszej działki, czyli tam były kwestie na przykład zacienienia, kwestie dostępności mediów, czyli że sąsiad ma tam jakąś, nie wiem, rurę wodną. Jeśli potrzebowaliśmy jego zgody, no to musieliśmy przejść procedurę pozwolenia na budowę, ponieważ tylko w takiej formie nasze postępowania ma jakieś strony inne prócz naszą i urzędu. Można było wysłać na przykład do sąsiada zapytanie, czy nie ma jakichś problemów z tym, że tam ta budowa będzie miała miejsce i tak dalej, i tak dalej. Nie mieliśmy dzięki temu żadnych ograniczeń, prócz tych, które narzuca miejscowy plan zagospodarowania przestrzeni, bądź też warunki zabudowy w metrażu, kształcie, innych gabarytach. Drugą formą, wprowadzoną dosyć niedawno, jest możliwość zgłoszenia budynku, również w oparciu o pełen projekt budowlany, czyli mimo tego, że to jest zgłoszenie, to wciąż musieliśmy mieć taką księgę, wciąż dziennik budowy, wciąż architekta, wciąż cały ten pakiet, który był przy pozwoleniu, ale proces rozpatrywania był krótszy, bo w ciągu 21 dni urząd musiał się ustosunkować do całej naszej dokumentacji. Mówiłem o istotnej różnicy oddziaływania na inną działkę, ale jest jeszcze druga, która odnosi się do wprowadzonych zmian w projekcie. W pozwoleniu na budowę mogliśmy, no może nie dowolnie, ale mogliśmy wprowadzać jakieś zmiany. Jeśli na przykład z czasem chcielibyśmy przesunąć okno, dodać okno, zmienić kąt dachu, nie było tam problemu, trzeba było tylko spełnić podstawowe tam warunki, ale cały ten bieg budowy szedł dalej, nie zatrzymywał się. W przypadku jakiegokolwiek zgłoszenia, jakakolwiek zmiana powoduje rozpatrywanie całej dokumentacji na nowo. Bieg 21 dni rozpoczyna się od nowa. Tak więc jest to mało kusząca forma, mimo że była wprowadzona jako przyspieszenie, uproszczenie procesu zgłaszania budowy, bo tutaj też nie mieliśmy ograniczenia, jeśli chodzi o metraż, jeśli chodzi o wygląd, gabaryty i tak dalej, prócz tych, które warunkowały miejscowy plan czy warunki zabudowy, ale sama procedura pozwolenia na budowę też została przyspieszona. Podczas składania dokumentacji tylko część jej była potrzebna na początku, część była składana później, więc urząd nie musiał każdej strony rozpatrywać, każdą stronę sprawdzać, każdą stronę podbijać. Proces ten przebiegał szybciej. Dlatego mało kto w ogóle, mimo chęci ustawodawcy, korzystał z możliwości zgłoszenia. Trzecia forma. Zgłoszenie, ale nie budynku na cele mieszkaniowe, tylko budynku rekreacji indywidualnej, budynków gospodarczych. Tutaj ustawodawca ograniczał możliwość powierzchni zabudowy, o której zaraz Wam powiem szerzej, do 35 metrów kwadratowych. Ale to było zbędne, to było zbędne. Budową takich konstrukcji zajmuje się na przykład nasza firma. Projekty spełniające takie normy możecie zobaczyć na naszej stronie internetowej, do której link teraz pojawi mi się nad głową. Tam zobaczycie, jakie maksymalne powierzchnie użytkowe można było uzyskać z tych 35 metrów zabudowy. Teraz czym jest ta powierzchnia zabudowy, bo to też będzie istotne w następnym podpunkcie. Powierzchnia zabudowy jest to powierzchnia, jaką wyznaczają nam zewnętrzne zarysy zewnętrznych ścian nośnych budynku. Więc nie jest to powierzchnia użytkowa. Powierzchnia użytkowa to jest to, co mamy w środku. Dlatego też na przykład tutaj jest plus konstrukcji szkieletowych, które te ściany mają cienkie, bo tam jest około 15 cm, a izolacja już jest w środku. Więc przy tych samych zewnętrznych gabarytach domu w środku uzyskujemy po prostu więcej przestrzeni do życia.
Ponieważ jest to uproszczona forma budynków niemieszkalnych, a budynków właśnie gospodarczych czy rekreacyjnych, był szereg innych obostrzeń, między innymi w kwestii wysokości takiego budynku. Tutaj te kwestie 5 czy 4 metrów, zależnie od kształtu dachu, czy to był dwuspadowy, czy płaski, dotyczą głównie działek rekreacji indywidualnej, ale te wysokości również są normowane warunkami zabudowy czy miejscowym planem zagospodarowania. Może się okazać, że na działce budowlanej również będą limity do 5 metrów, ale może się okazać, że taki budynek może mieć ich nawet 8. Tylko co nam z tego, kiedy te budynki mają być jednokondygnacyjne? To znaczy, że może być parter i ewentualnie antresola, bądź poddasze nieużytkowe. To jest problematyczna kwestia, bardzo często ludzie starają się jakoś to tam obchodzić. Często to w urzędach przechodzi właśnie w związku z tym, że po pierwsze takie budynki rzadko kiedy są kontrolowane, a po drugie sama dokumentacja jest bardzo uproszczona. Ona ma tam, nie wiem, 7-8 stron, kilka rzutów, parę przekrojów, parę widoków, kartka z opisem, jak to będziemy budować, w jakiej technologii i tyle. Swoją drogą, w tym miejscu chciałbym wyrazić swoją opinię na temat sprzedawania projektów domków rekreacyjnych czy gospodarczych. No według mnie jest to kompletnie pozbawione sensu, ponieważ firma wykonująca takie domki i tak ten projekt będzie musiała zrobić, a dokumentacja jest tak banalna, że najprawdopodobniej, na przykład tak jak my, robimy Wam ten cały projekt w ogóle w cenie wykonania domu. Ale samo kupowanie projektu, gdzie ma tylko kilka rzutów, no to trzeba złożyć do urzędu, mija się z celem. To ma sens, kiedy razem z tym projektem dostaję wymodelowaną bryłę, jak to ma dokładnie wyglądać, ma dokładną rozpiskę elementów, które są tam użyte i optymalizację cięcia, żeby te koszta budowy maksymalnie ściąć, no bo nie ukrywajmy, nie po to ktoś buduje mały budynek do 35 metrów, chce to robić własnymi siłami, żeby ponosić jakieś horrendalne koszta. Więc przemyślcie sobie, czy ma sens kupowanie jakichś tam gotowych projektów, czy lepiej skorzystać na przykład z takiej firmy jak my, czy jakieś tam inne, na pewno są też takie, które prócz tych podstawowych rzeczy, które Wam niewiele dadzą, dołączą dokumentację, która umożliwi Wam budowanie własnymi rękami, a pomijając całą tą kwestię, to też jest projekt indywidualny, pod Wasze dokładne potrzeby. Rozwodzę się nad tym dlatego, że ten podpunkt jest też istotny przy tym, co będę mówił za chwilę, co się zmieniło w związku z Nowym Ładem, miejcie to proszę na względzie. No dobra, mamy te trzy podstawowe formy zgłaszania naszych inwestycji, zgłaszania czy też wystąpienia o pozwolenie na budowę. I co tutaj zmienia Nowy Ład? Otóż Nowy Ład dodaje dwie kolejne formy. Po pierwsze, zgłoszenie budynku mieszkalnego, to jest istotne, do 70 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Mogą to być budynki dwukondygnacyjne, więc nie musi to być antresola ani poddasze nieużytkowe, może to być piętro, bądź też poddasze użytkowe. Wciąż będziemy potrzebować pełnego projektu budowlanego, ale jeśli taka jest wola inwestora, nie trzeba będzie książki DB1 dziennik budowy, nie trzeba będzie mieć kierownika budowy. Jaki tutaj jest zysk? Po pierwsze, nałożono nowy reżim na urzędy, które do 21 dni muszą wydać nam warunki zabudowy, jeśli dana działka nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania. Powyżej 21 dni mają tam być jakieś ustawowe kary, z tego co słyszałem 500 zł za dzień, chociaż to jest pic na wodę, bo albo te urzędy tego płacić nie będą, albo zapłacimy za to po prostu my, czyli podatnicy. 70 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy przy dwóch kondygnacjach daje nam tam, nie wiem, nawet 90 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. To jest całkiem dużo. Ja uważam, że to jest zmiana na plus. Tutaj największe kontrowersje budzi zapis, że wraz z dokumentacją musimy złożyć oświadczenie, że będziemy wykorzystywać ten dom wyłącznie na własne cele mieszkaniowe. Wokół tego chyba powstało najwięcej zarzewia konfliktów na forach. Ludzie to najmniej rozumieją i w sumie im się nie dziwię. Zaraz ten temat szerzej poruszymy, ale póki co porozmawiamy sobie o reszcie rzeczy, które trzeba przejść, żeby taki budynek móc sobie wybudować. Bardzo dobrą rzeczą jest udostępnienie, to chyba jeszcze to nie weszło, ale niebawem już wejdzie, darmowych bądź tam za złotówkę projektów budowlanych spełniających normy Nowego Ładu, czyli tych 70 metrów kwadratowych i innych tam związanych z warunkami technicznymi, z 2021, warunkami budowlanymi, więc tego kosztu ponosić nie będzie trzeba. Jest to jedna z dwóch oszczędności finansowych, które nas czekają dzięki skorzystaniu z tej opcji, ale wciąż musimy mieć architekta, który nam zaadaptuje ten projekt. Pozwolę sobie tutaj poświęcić tam minutę czy dwie tego filmu, bo to jest bardzo ważne. To, że macie projekt budowlany, nawet za darmo, to nie znaczy, że Wy z tego projektu możecie faktycznie od razu skorzystać. To jest projekt dla każdego Kowalskiego mieszkającego w każdej możliwej wsi czy mieście w całej Polsce. A każdy ma inną działkę, inne warunki zabudowy, inny miejscowy plan zagospodarowania, inne położenia mediów, strefy śniegowe, wiatrowe, inne warunki gruntowe i do tego wszystkiego musi ten projekt zostać zaadaptowany. W zależności od metrażu, skomplikowania bryły, to będzie tam od 1000 do 3000 zł i ten koszt tak czy siak musicie ponieść, nawet przy darmowym projekcie. No dobra, kupujecie ten projekt, czy dostajecie za darmo, albo też kupujecie na stronie internetowej, tam ten projekt pewnie będzie kosztował od 1000 też do 3000 zł. Adaptujecie go do swojej działki w związku z rzeczami, o których Wam przed sekundą wspomniałem. Decydujecie, czy będzie potrzebny kierownik budowy, czy też Wy na własne barki weźmiecie całą tą kwestię prowadzenia tej budowy, prowadzenia jej zgodnie z BHP, używania takich łączników jak trzeba, doglądania wszystkich procesów technologicznych. To jest możliwe, pokazuję Wam to cały czas regularnie na swoim kanale, ale weźcie pod uwagę fakt, że jednak przyjdzie Wam się mierzyć z rzeczami, o których nie mieliście pojęcia, z którymi spotykacie się pierwszy raz. Więc nie budujcie bardzo skomplikowanych czy trudnych brył, gdzie proces budowy musicie w całości samodzielnie nadzorować. Zapewne te projekty dostępne za darmo będą raczej z prostych brył, Proste kształty, dwuspadowe dachy, może nam jakieś płaskie, raczej były bryły prostokątów, nie będzie dużych rozpiętości, właśnie po to, żeby ta prosta konstrukcja była możliwa do zbudowania samodzielnie. Wciąż będzie, tak jak wspomniałem, potrzebny architekt, wciąż będzie potrzebny geodeta. To jest budynek mieszkalny, wciąż trzeba ten budynek nanieść na mapę, wciąż potem po wykonaniu trzeba będzie prócz zgłoszenia tego do urzędu, no raz z kwestii tam prawno-budowlanych, a dwa z kwestii podatkowych, nie? Że trzeba będzie zacząć płacić w końcu za użytkowanie tego. Trzeba będzie zrobić inwentaryzację powykonawczą, to się nie zmienia. Więc oszczędności macie tutaj dwie. Po pierwsze możecie kupić darmowy projekt, a po drugie możecie zrezygnować z kierownika budowy, to też jest tam koszt, nie wiem, 2-3 tysiące złotych w tym momencie, więc razem zostaje Wam w kieszeni jakieś, nie wiem, 5 czy 6 koła, a na koniec macie ten budynek mieszkalny. Minusy? Ograniczenie powierzchni. Nie po to się buduje według mnie dom mieszkalny, żeby ograniczać go powierzchnią 70 metrów kwadratowych. Nawet jeśli Wam to wystarczy, to czemu mielibyście sobie nie wybudować 72 metrów, jeśli Wy chcecie mieć schowek na miotły, którego jakiś tam projekt nie uwzględnia? Dla mnie to się mija z celem. Po drugie, wchodzi właśnie ta bardzo sporna kwestia zbywania Waszej nieruchomości, Waszej własności. Z czasem, kiedy uznacie na przykład, że Wasza sytuacja materialna się pogorszyła, chcielibyście po prostu spieniężyć tę nieruchomość. Cały ten zapis, który jest w Nowym Ładzie, związany z niemożliwością, no nie ma czegoś takiego, tam jest napisane, że musicie użytkować to na potrzeby własne mieszkaniowe. Nie ma tam nic o tym, że nie możecie tego zbywać. Cały ten zapis jest po to, żeby trzymać w ryzach deweloperów, którzy mogliby wykorzystać tę właśnie ustawę, żeby natrzaskać tych domków, posprzedawać. No a nie o to tutaj chodzi. Nie dla nich ta ustawa została zmieniona, nie oni mają z tego czerpać benefity. Problem to polega na tym, że to prawo dopiero wchodzi w życie. Nie ma jeszcze precedensu sądowego, gdzie ktoś chciałby to sprzedać i mielibyśmy interpretację jakiegoś sędziego, jak się ustosunkować do tego zapisu. Ale nawet na stronie rządowej są tam zapisy, że nie ma nigdzie informacji, że tego zbyć nie będzie można, jeśli zmieni się wasza sytuacja materialna, jeśli chcielibyście to przepisać na kogoś z rodziny. Nie ma takich zapisów. Więc trzeba mieć na względzie fakt, że nie będzie to takie proste, ale nikt nie mówi, że to nie będzie możliwe. Dobra, przejdźmy do ostatniego podpunktu, czyli druga rzecz, którą zmienia Nowy Ład w tej kwestii możliwości zgłaszania. Otóż jest to zgłoszenie budynku albo rekreacyjnego, letniskowego, albo gospodarczego, czyli to, o czym mówiliśmy, do 35 metrów, gdzie pokazywałem Wam możliwość sprawdzenia projektów na naszej stronie internetowej. I tutaj również zwiększono limit do 70 metrów powierzchni zabudowy, czyli zewnętrznego obrysu zewnętrznych ścian nośnych naszego budynku. Tylko Pozostaje w mocy reszta zapisów. To ma być budynek jednokondygnacyjny, więc wciąż mamy tylko parter i ewentualnie antresole, bądź ewentualnie poddasze nieużytkowe. Tutaj dochodzi jeszcze kwestia, że jeśli nie budujemy do 35 metrów, ale od 35 metrów do 70, mamy tam ograniczenia konstrukcyjne, rozpiętości wsporników, czyli innymi słowy po prostu jednego z dwóch gabarytów domu, szerokość albo długość do 6 metrów. I jeszcze jest tam kwestia wysięgników do 2 metrów, czyli jakieś tam balkony i tym podobne, ale te najprostsze bryły nie zawierają raczej takich rzeczy, więc tym nie bardzo się musicie przejmować. Cała reszta pozostaje bez zmian. Tutaj nie będą potrzebne warunki zabudowy, kiedy nie ma miejscowego planu zagospodarowania przestrzeni. Urząd i tak ma jakieś swoje dyrektywy, jeśli chodzi o ograniczenia, o kształty dachów, ustawienie kalenicy względem drogi. To wszystko i tak wyjdzie w procesie zgłaszania takiego budynku. Tutaj wciąż jest 21 dni na to, żeby urząd mógł wydać milczącą zgodę. Milcząca zgoda polega na tym, że urząd nie ma żadnych obiekcji i nie mówi nam nic. Po prostu 21 dnia nie wyśle nam żadnego pisma. To pamiętajcie, że 21 dni to nie jest moment, do którego możecie otrzymać pocztę. Zdarzało się tak u naszych klientów, że urząd tam 20 dnia wysyłał pocztę, a inwestor tam 27 dopiero ją odbierał. Liczy się data, z którą to wysłali. Jeśli jesteście ciekawi, jak my ugryziemy ten temat, jak uda nam się zoptymalizować bryłę tak, żeby w środku dostać jak najwięcej przestrzeni, śledźcie proszę naszą stronę internetową, śledźcie ten kanał, zasubskrybujcie go, bo będziemy regularnie wypuszczać filmiki z aktualizacjami. Też być może wyjdzie jakieś parę innych kwiatków związanych z Nowym Ładem, to będziemy dogrywać te filmy, żebyście mieli po prostu kompendium jak najbardziej aktualnej wiedzy. Jeszcze na koniec mój mały komentarz, co ja sądzę o tych zmianach w ustawie o prawie budowlanym wprowadzonych Nowym Ładem. Podoba mi się trend, podoba mi się zwiększenie na pewno powierzchni zabudowy przy budynkach letniskowych, ponieważ to ograniczenie, no jednak te 35 metrów to było mało. 70 metrów daje już naprawdę spore możliwości mieszkaniowe, a te budynki i tak w ten sam sposób jak kiedyś można będzie za pomocą architekta próbować przekształcić na mieszkalny i wtedy mamy pełnoprawny budynek taki jak te wszystkie pozostałe, o których Wam wspomniałem. Jeśli chodzi o budowę z pełnym projektem, oszczędność finansowa jest nikła, tych parę tysięcy przy wydatku 100 iluś 10 tysięcy na budowę takiego domu to nie jest aż tak dużo, a nakładamy na siebie właśnie takie durne obostrzenie, że będziemy próbować zmieścić to wszystko na 70 metrach, mimo że wcale nie musimy, wystarczy ponieść nieco większy koszt i nie mamy na barkach po prostu tych wszystkich ograniczeń.
Ale plus jest bardzo duży, mianowicie ograniczenie całej tej papierologii, dokumentacji, ponieważ my, jak już mamy spełniający warunki Nowego Ładu projekt budowlany, mamy go zaadaptowanego, nasz architekt już to dla nas zrobił, mamy ten zaświadczenie o prawie do dysponowania gruntem, mamy ten miejscowy plan zagospodarowania bądź też warunki zabudowy. Napiszemy to oświadczenie, że to będzie wykorzystywane na własne cele mieszkaniowe, to urząd nie ma tych 21 dni na to, żeby zgłaszać sprzeciw. My składamy tę dokumentację i od razu możemy przystąpić do budowy. To jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Dlatego tak, jeśli ktoś ma jakieś większe plany mieszkaniowe, chce jakąś swoją bryłę większą niż 70 metrów kwadratowych wybudować, jeszcze do tego ten budynek oddziałuje na działki sąsiednie, idźcie dalej tą formą pozwolenia na budowę, zwłaszcza że ona została uproszczona i przyspieszona. Największą pomyłką jest zgłaszanie budowy domu z pełnym projektem budowlanym, bo benefitów nie ma z tego praktycznie żadnych. Tam przyspieszymy ten temat o kilkadziesiąt dni może. No jeśli chodzi o budynki na zgłoszenie, zmiana jest świetna z tych 35 na 70 metrów kwadratowych. Tu polecam to wykorzystać przy Waszych planach inwestycyjnych. 70 metrów kwadratowych w oparciu o pełen projekt budowlany daje Wam oszczędności tych 5-6 tysięcy złotych, daje Wam ogromne przyspieszenie budowy, bo praktycznie od razu po zakończeniu działań z architektem i adaptowaniu projektu możecie zacząć budowę. Daje Wam dużą swobodę, jeśli chodzi o terminy wykonania, organizowanie pracy, ponieważ sami jesteście tam alfą i omegą, kiedy nie weźmiecie kierownika budowy. Tak więc na tę chwilę to tyle. Nie taki ten nowy ład straszny, jak go malują, przynajmniej <laughs> jeśli chodzi o kwestię ustawy o prawie budowlanym, bo cała reszta to jest temat na osobną epopeję. Zresztą wielu youtuberów nagrywa chociażby o prawie podatkowym i składkach zdrowotnych. Też polecam się zapoznać, bo to są naprawdę <laughs> ciekawe kwiatki, które nam wymyślili. Wy, jeśli macie jakieś pytania, bardzo Was proszę, piszcie w komentarzu. Jeśli macie jakieś też swoje przemyślenia, czy o jakichś rzeczach nie wspomniałem, na pewno parę takich jest, ponieważ tych zmian jest multum. Wypiszcie to w komentarzu, żebyśmy tu mieli całościowe kompendium dla osób, które chcą zrozumieć, żeby uwić swoje mieszkaniowe gniazdko. Moi mili, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku u wujka Jacka na kanale. Cześć!